Czekajcie, muszę rozebrać, bo mi jest strasznie ciepło teraz.
No piękną ma pani koszulę z takimi kwiatami.
Jeszcze poczekajcie, bo wiecie co, dostałam tutaj od tego pedozjeba, dostałam list.
Jak od Magdy Butrym.
Muszę go w ogóle otworzyć.
Rzetelny list.
Jakiś list dostałam tu od tego pedozjeba i muszę zobaczyć, bo co to jest.
Jakiś słodny.
O, w folii. Patrzcie. W folii, żeby wyglądało.
Zalimitowane, żebyś nie podarła. <laughs> Bramki od razu.
Czekajcie, aż wezmę światło zapalę.
Ale to kto to napisał list?
Pewnie Dominik.
A. Od Dominika to jest?
Który to jest?
Ja już <laughs> wypociny, to jest śmiechu warte.
Działając w swoim imieniu na podstawie przepisów kodeksu cywilnego, a także przepisów, wzywam Panią do natychmiastowego zaniechania działań noszących znamiona naruszenia dóbr osobistych. Jakie ty masz, kurwa, dobra osobiste? Śmieciu, ty sam jesteś złem, więc jakie ty masz, kurwa, dobra?
Ela,
Nie pisz tutaj do mnie. Przede wszystkim się, kurwa, podpisz.
no dobra, Iza, weźmiemy, wiesz co, Wojtas.
Dobrze powiedziane.
List od Dominika tutaj. Oddaj mi po 1000 zł za jeden koncert i żebym cię więcej nie widziała i nie słyszała, śmieciu.
Na razie, Iza, postaramy się, przez miesiąc nie będziemy mówić, on też ma nie mówić. Wojcieszka, tam musisz spróbować.
Po pierwsze, zapomnij mojego numeru, zapomnij mojego adresu. Proszę mi wysłać albo przenieść 4000 przynajmniej za jeden koncert po 1000 zł, żebym w ogóle jakiekolwiek wrażenie o tobie miała, śmieciu jebany. I żebym cię więcej nie widziała i nie słyszała.
No, ludzie.
Palić to, to się stopi.
Na opał, na opał.
Nie, to wiecie, do czego to się nadaje? O, proszę bardzo, o. Do tego.
Do kosza.
Albo zaraz to spalę. Jak on ma jakieś dobra, kurwa.
Od razu wyświetlenia skoczą, jak podpalisz.
Ty śmieciu sam jesteś złem, to jakim ty możesz mieć dobra?
Oj, przepraszam.
No i po co on do pani pisze?
Bez sensu.
No
Przecież ja w
Tylko żeby zdenerwować.
właśnie on tego chce, Iza.
ogóle o nim nie mówię, ani nie chcę w ogóle mówić, ani nie chcę słyszeć, ani widzieć.
No ale to właśnie on tego chce, no próbuje cię, jak już mnie zablokowałaś, to i wiesz, no to próbuje, to ci wyślę zalaminowany list, ja pierdolę, no. Okay.
Niech mnie lepiej nie zaczepia, pedosfel. I resztę pedosfeli też.
No patrz, ja... Iza, czy ty widzisz Wojcieszka?
Bo o tym też pomyślałam, bo dostałam ten list, jeszcze nawet go nie rozpakowałam.
Dostałam kiedy przyszedł? Wczoraj chyba. I mówię, to przy okazji wezmę, napiszę tam to oświadczenie o zarobkach i ten, i zrobię, i zobaczę, co w tym liście jest. No kurwa, no.
Muszę tak dodam.
Co za zje, po prostu weź się, człowieku, ode mnie odczep. Jesteś nikim i nikim będziesz, bo jesteś złodziejem zwykłym, kurwą jeszcze.
A, jest tyle ciekawszych tematów.
Jeszcze muszę, o, to jeszcze pokażę, jakie ty masz, kurwa, te.
Różnie wysyłajcie. Bo to jak jeden to.
No nie, Iza, to wiesz już tam.
Jak dokumenty podrabia śmieć. To jest zeznanie jego z koncertu, które on zapłacił.
To jest taki typ ludzi, to się uczepia jak gówno psiego ogona i...
Tak, prawda.
No ale w ogóle ja nie chcę już od dawna mieć z nim, nie mam nic do czynienia. Przecież tak wygląda zeznanie podatkowe, czy w ogóle cokolwiek dotyczące koncertów.
No ale to jest typowy typ atencjusza. Co więcej dodać?
Złodziej. Nie dość, że złodziej, to pedocwel i w ogóle.
Wojcieszka, ja nie rozumiem, dlaczego ja nie mam cię w ogóle na liście i nie widzę cię i nie mogę cię dodać.
Napisz proszę, choć tak krótki list.
Ej, czy ktoś tutaj z was będzie jechać na koncert Lady?
Zapomnij mojego imienia, mojego adresu i w ogóle wszystkiego.
Tak krótki jak noc.
Tylko mi oddaj po 1000 zł za jeden koncert, to już ci tak bardzo grzecznie mówię.
O, dziękuję.
I żebym cię nigdy nie widziała i nie słyszała. Ani twoich znajomych.
Pani Izo, spokojnie, zmieńmy temat na coś
No właśnie.
No właśnie. Dlaczego ja nie mogę znaleźć?
Szkoda zdrowia.